Pasterskie Słowo.
W trzecią niedzielę Wielkiego Postu jesteśmy na półmetku czasu wielkanocnej pokuty. Matka Kościół mobilizuje nas bardzo do podjęcia z większym zaangażowaniem dzieła nawrócenia. Aklamacji przed Ewangelią przypomina nam wezwanie ze Środy Popielcowej. Pan mówi: nawracajcie się, bliskie jest Królestwo Niebieskie. Podane są od razu dwie zasadnicze racje, które każą nam podjąć trud nawrócenia bez ociągania się. Tego wysiłku domaga się od nas Pan, a chodzi o to, by nie zmarnować łaski Jego bycia z nami, które oznacza bliskość Królestwa Bożego. Nie trudno więc zauważyć, że o ile przed tygodniem Słowo Boże zwróciło nam uwagę na obietnicę i możliwość osiągnięcia chwały Bożej, tym razem liturgia Słowa odnosi nas do tajemnicy Emanuela, obecności Boga z nami, jako zasadniczego motywu ku podjęciu trudu nawrócenia. W pierwszym czytaniu przypomniane nam jest niesamowite wydarzenie objawienia się Boga Mojżeszowi na górze Horeb. Mojżesz widział, jak krzew płonął ogniem, a nie spłonął od niego. Zawołał doń Bóg: Mojżeszu, Mojżeszu, a kiedy odpowiedział: oto jestem, usłyszał: nie zbliżaj się tu, zdejm sandały z nóg, gdyż miejsce, na którym stoisz, jest ziemią świętą. Jestem Bogiem Ojca Twego, Bogiem Abrahama, Bogiem Izaaka, Bogiem Jakuba. Dosyć napatrzyłem się na udrękę ludu mego w Egipcie. Zstąpiłem, aby go wyrwać z jarzma egipskiego i wyprowadzić do ziemi żyznej i przestronnej, do ziemi, która opływa w mleko i miód. W tej perspektywie widać lepiej, co znaczy dana nam łaska bliskości Królestwa Bożego. Przede wszystkim w Jezusie mamy do czynienia z kimś więcej niż Mojżesz. W Jezusie naszym Panu Bóg jest z nami, objawił się nam w pełni, dał nam nie tylko Ewangelię, dobrą nowinę o naszym zbawieniu, lecz nade wszystko swoje życie. Dlatego naszym udziałem jest więcej niż możliwość stanięcia przed Bogiem. Cieszymy się możliwością stałego dostępu do Boga. Naszym udziałem od dnia chrztu jest życie Boże. Gdy Mojżesz usłyszał: nie zbliżaj się tu, My ciągle słyszymy: bierzcie i jedzcie, bierzcie i pijcie. Mojżesz usłyszał: ja jestem, który jestem. My mamy Jezusowe zapewnienie, a oto ja jestem z wami po wszystkie dni aż do skończenia świata. O ile Mojżesz mógł powiedzieć synom Izraela: Pan, Bóg ojców waszych, przysłał mnie do was, o tyle Jezus oznajmia znacznie więcej. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. Nie ma się więc co ociągać, ani oglądać wokół, czy kręcić wokół własnej osi. Dany nam jest Jezus i trzeba umocnić naszą więź z Nim, rozwijać nasze z Nim przymierze. On sam w dzisiejszej Ewangelii demaskuje, co może nas trzymać w oddaleniu od Niego. Zwraca nam uwagę na wadliwe myślenie, które nie pozwala podjąć autentycznego nawrócenia. Nie można konstruować łatwego usprawiedliwienia, porównywać się z innymi i diagnozować, że są gorsi od nas, jak ci Galilejczycy, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar, czy owych 17, na których zwaliła się wieża w Siloe. Z przypowieści o nieurodzajnym drzewie figowym wynika, że trzeba się kierować zdecydowanie innym oglądem życia, w myśl zasady po owocach poznacie ich. Chodzi o to, by ciągle podejmować wysiłek z myślą o wydaniu jak najlepszego owocu. Ogrodniku, który prosi Pana winnicy, aby drzewu figowemu dać jeszcze szansę na wydanie owocu, można rozpoznać Ducha Świętego, który stale przyczynia się za nami w błaganiach. Trzeba jednak podjąć wysiłek współpracy z Nim. I w tym momencie lepiej wybrzmiewa przestroga świętego Pawła, zamykająca odczytywany dziś fragment pierwszego listu do Koryntian. Niech przeto ten, komu się zdaje, że stoi, baczy, aby nie upadł. Nie można stać w przekonaniu, że moje życie dobrze owocuje. Przecież zawsze jeszcze można owocować lepiej. Jeśli stale nie podejmujemy wysiłku nawrócenia, istnieje niebezpieczeństwo zmarnowania albo przynajmniej niewykorzystania do końca tej wielkiej łaskawości Boga, Jego bliskości, Jego bycia z nami w Jezusie. Apostoł narodów przestrzega nas zwłaszcza przed malkontentstwem.
Postawą ciągłego narzekania. Daje do zrozumienia, że nie można ciągle myśleć o tym, jak wielka dzieje mi się krzywda, bo nie jest tak, jakbym sobie życzył. Przy takim myśleniu trudno dostrzec wspaniałość łaskawości Boga, o której tak pięknie mówi psalmista. Bo jak wysoko niebo wznosi się nad ziemią, tak wielka jest łaska Pana dla Jego czcicieli. Miłosierny jest Pan i łaskawy, nieskory do gniewu i bardzo cierpliwy. Dzieła Pana są sprawiedliwe, wszystkich uciśnionych ma w swojej opiece. Przeto błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach.
Pasterskie słowo biskupa Andrzeja Czai tylko w Radiu Plus. W każdą sobotę o 19:45. Powtórka w niedzielę o 9:45.